Ja mam takie pytanko do Bodnara, bo wysłałem ten film już kilka dni temu. W przypadku krytyków Owsiaka czy aborcjonistki morderczyni e, ludzie byli zatrzymywani już o szóstej nad ranem kolejnego dnia po wrzuceniu wpisu. Tutaj mamy gościa, posłuchajcie.
Ja już wtedy nienawidziłem PiSu i nienawidzę go do dzisiaj. Ja bym ich palił jak Hitler w piecach, tych wszystkich pisowców. No i tylko tyle, więc co mogę powiedzieć?
Gość, odwołując się do Adolfa Hitlera, mówi, że chciałby, żeby w piecach palono pisowcami. Gdzie jest Adam Bodnar? Gdzie jest ten typ, który będzie postawiony przed Trybunałem Stanu za to, co zrobił z prokuraturą krajową? Adaś, działaj, no bo jak to? Za krytykę Owsiaka można trafić do aresztu, a za mówienie, żeby palić ludzi w piecach o innych poglądach politycznych, to już nie. To już jest wszystko spoko, tak? To jest właśnie wasza parszywa hipokryzja.